Tydzień z życia malarki na pełen etat. Zaczynamy weekendem, bo Antoni doczekał się nowego wypasionego terrarium. Lekko przesadziłam z rozmiarem i poważnie rozważamy wynajęcie go studentom jako mikrokawalerki. Jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam na priv. Ścianka w środku domowej roboty, wiadomo, nie mogło być inaczej. Później półdniowy wyjazd, żeby ustalić projekt do naprawdę nietypowego zamówienia. Efekty już wkrótce i na pewno będziecie zaskoczeni. Przy okazji zadatek. Tak, sprzedałam swoją duszę artystyczną za dwa parowańce z borówkami. Dajcie znać, czy u was też się to je i jak na nie mówicie. Jeden obraz został zalakierowany i już ruszył w podróż do nowego domu, a kolejny dostał zamalowane boki i wylądował na ścianie do wyschnięcia. W międzyczasie oczywiście zagruntowałam płótna na kolejne zamówienia, no i standardowo odpisywanie, odpisywanie i odpisywanie. Reszta dni zleciała przy dwóch obrazach. Pierwszy, jeden z ostatnich portretów ołówkiem, jaki u mnie zobaczycie, ale za to patrzcie, jaki przesłodki. Drugi olejny, obraz na podstawie zdjęcia ślubnego z magicznym, klimatycznym tłem i dawno się tak dobrze nie bawiłam przy samym tle. W ramach chwili relaksu i resetu wróciłam na moment do malowania kolekcji, którą trzymajcie kciuki kiedyś w końcu skończę. Wieczorami testowaliśmy jeszcze nowy mikrofon, więc mam nadzieję, że różnica będzie zauważalna. Tosiek swoje ósme urodziny świętował już w swoim nowym apartamencie, a ja ze spaceru prawie przygarnęłam kota, mimo że mam alergię. Ale sami popatrzcie, jaki jest uroczy. Dajcie znać, czy taka forma wam się podoba. Przez chorobę tydzień wyszedł krótszy, niestety o trzy dni, przez co i luźniejszy, ale mam nadzieję, że się tutaj ze mną nie nudziliście.